W poprzednim odcinku zemściłem się na Neonie za to, że podrywał moją dziewczynę. Ale w dzisiejszym odcinku pora, żeby kara spotkała również moją dziewczynę. Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj moja dziewczyna będzie spełniać moje życzenia przez dwadzieścia cztery godziny. Jeżeli wam się takie odcinki podobają, koniecznie zostawcie łapkę w górę, yy, załóżmy pięć tysięcy łapek w górę. No, to jest bardzo wysoki próg, ale mam nadzieję, że wam się uda. pięć tysięcy łapek w górę i yy, moja dziewczyna zrobi to samo na mnie yy, w formie rewanżu, czyli, czyli, czyli to ja będę spełniał jej życzenia, więc no, jeżeli chcecie, to wbijcie, jeżeli nie chcecie, to nie wbijajcie, to wiecie, to wtedy... <laughs> Wtedy nie musicie, ale myślę, że będziecie chcieli to zobaczyć. Dobra, słuchajcie, lecę do niej, bo gdzieś powinna być tutaj w okolicy. Dobra, słuchajcie, lecimy po Emilię. Wydaje mi się, że powinna być gdzieś u siebie na pokoju, że tak powiem, w tym, w, w borowiku tutaj, naszym kochanym, więc zajdziemy do niej i poinformujemy ją, co ją dzisiaj czeka, bo ona nie za bardzo wie tak naprawdę, więc yy, mam nadzieję, że nie będzie w zbyt wielkim <laughs> szoku. Yy, dobra, czekajcie, czekajcie. O, o, dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
O, dzień dobry, dzień dobry.
<laughs> Hejka, hejka. Słuchaj, bo mam dla ciebie bardzo ważną informację.
No.
W, no, był taki odcinek, w którym trollowałaś mnie z Bartkiem razem.
Prawda, prawda był.
Bardzo mi się to nie podobało i było mi bardzo przykro, więc hmm. dzisiaj mam dla ciebie karę.
O nie.
<laughs> Dzisiaj będziesz spełniać moje życzenia przez dwadzieścia cztery godziny. Jesteś na to gotowa?
dwadzieścia cztery godziny.
<laughs> Przez dwadzieścia cztery godziny będziesz spełniać moje życzenia.
Nie, nie jestem na to gotowa. <laughs> Nie jestem na to gotowa.
Nie możesz powiedzieć nie, to jest już przegłosowane. <laughs> Głosowałem tylko ja, sam to przegłosowałem.
O wow, super.
<laughs> Dobra, dobra, słuchaj, rozpoczynamy to w tym momencie i pierwsze moje życzenie, pierwsze moje życzenie, jestem głodny, więc przynieś mi coś do jedzenia.
Fajne, fajne, fajne głosowanie.
Ale łatwo, bo aż akurat jesteś w domku, więc na pewno jakieś żarcie masz.
A. Ta, mam jakieś ziemniaki, masz.
A, no a to akurat <laughs> ja też mam ziemniaki, to zjem w sumie to, co miałem.
Smacznego, smacznego, smacznego.
Dobra, no pierwsze zadanie jest wykonane. Okej, dobra.
Wow.
Co, co byśmy ci mogli dać innego? Wydaje mi się, że teraz moglibyśmy zrobić jeszcze jedną rzecz, a mianowicie na serwerze jest syn Paliona.
Mm.
Lecimy po niego, zobaczymy, w którym on będzie miejscu. E, twoim zadaniem jest uderzyć go z łapki po prostu. Pobić, pobić, musisz pobić syna Paliona.
Co? Ja nie biję dzieciaczków.
Musisz pobić syna Paliona.
No weź, to jest malutki dzieciaczek.
Pobij syna <laughs> Paliona. Nie, jedy, jedyny, jedyne co cię może uratować przed tym zadaniem, to sytuacja, w której on <laughs> wyjdzie z serwera, bo nie, nie, nie ma go tutaj na Discordzie, więc on nie wie, że będzie zaraz klepany.
Co to są za brutalne, kurde.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, gdzieś jestem u nas w wiosce.
A, już jesteś w Palionowie?
No.
Kurczę, jak ty szybko tam dotarłaś. To jest, jeszcze nie byłem tam. Dobra, trzeba znaleźć syna Paliona, bo on tu gdzieś powinien być.
Hmm.
E, więc y, tak mi się wydaje przynajmniej, że on tutaj gdzieś, gdzieś będzie w wiosce, bo on tu się zazwyczaj kręci, może w przedszkolu będzie, więc...
No właśnie też tak. Tak, jest tam.
Więc leci- jest w przedszkolu, dobra, no to idziemy, idzie, idziesz klepać syna Paliona, zobaczymy co...
A. No nie.
Patrz, tu głowy Herobrine'a w ogóle są, co tu się dzieje?
On już widzi, co się dzieje.
Hm.
Więc musisz go klepać, zacznij go bić, zacznij go bić, dużo razy.
No dobra.
<laughs> Dobra, zaczął uciekać, zaczął uciekać, dobra, już nie musisz, już nie musisz.
<laughs> Tylko przepraszam. No mogę już, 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 dobra.
Już nie musisz, ale, ale jak się wystraszył, jak się wystraszył ciebie. Nie chciał być klepany, dobra, chodź.
O nie.
Zadanie wykonane, zadanie wykonane, okej. Więc jesteś, jesteś jakby, no dobrze, dobrze, póki co, póki co się sprawdzasz, naprawdę w tym, w tym swoim, yy, w tym swoim, yy, w tej swojej karze, którą musisz spełnić.
Dobra. No super. Było straszne.
Dobra, następna rzecz. Wydaje mi się, że fajnie będzie ogarnąć jakieś T N T i wysadzić gdzieniegdzie. I zastanawiam się, albo o wiem, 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 co, bo akurat jesteśmy tu w tym miejscu.
Mhm.
Spędź, to jest pięć tysięcy łapek w górę, więc pięć sekund na tej magmie musisz stać. Nie na shifcie. Nie na shifcie. cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra, możesz zejść. Okej, kolejne zadanie wykonane.
Pół H P.
<laughs> Ka- kara, boles, kara bolesna jest już za nami.
Jest.
<laughs> Aczkolwiek pewnie będzie jeszcze jakaś.
Super. Gdzie ty poszłeś sobie? Gdzie ty sobie poszedłeś?
No, do, w stronę zamku, w stronę zamku, w stronę zamku.
Aha.
Dobra, teraz kolejne wyzwanie, kolejne, kolejne super wyzwanie dla ciebie.
Dobra. Nie wiem, czy takie super.
<laughs> Ja się dobrze bawię, ja się dobrze bawię.
To w ogóle nie jest super. To nie jest w ogóle super.
<laughs> Dobra, kolejne, kolejne super wyzwanie.
Ja się źle bawię. Nie podoba mi się to.
Czekaj, ja ci może zrobię, zrobię taki przyrząd fajny. Yy, czy ja mam do tego rzeczy tutaj przy sobie?
O, super.
Nie mam, muszę zajść szybko do w magazynu naszego, żeby tam, yy, może to będzie.
Mhm.
Chyba że masz przy sobie krzesiwo.
Chyba nie. Nie, nie mam.
Dobra, to musimy, musimy skoczyć do magazynu.
Akurat dzisiaj nie wzięłam. No kurde, jak zawsze mam to...
Oj, oj, ale szkoda. <laughs> Dobra, dobra, to, to, to lecę do magazynu, tam powinniśmy mieć jakieś.
No. Akurat dziś.
Ogólnie już ci powiem, jakie to jest wyzwanie. E, w tym momencie musisz spalić jeden z domków e, tamtej wioskowej, takiej tutaj co mamy. Po prostu podpalić go i wziąć na, na siebie odpowiedzialność tego, że to spaliłaś, bo to ty to spalisz, więc proszę cię bardzo, proszę bardzo.
No nie. A.
Idziemy tam zobaczyć, jak, jak ci będzie y, szło spalenie tego budynku. Mam nadzieję, że będzie się ładnie, będzie się ładnie kopcić.
To jest niesprawiedliwe. Nie jestem piromanem. Nie dość, że kurde jakiś dzieciobijca, <laughs> jeszcze piroman.
<laughs> Jesteś, jest tak, jesteś tutaj ten. Może, do, dobra, domek możesz sobie wybrać, już nie będę taki, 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 wiesz, straszny, więc możesz sobie wybrać, który z tych czterech domków spalisz.
Dobra, wybiorę ten najbrzydszy. Który to będzie? Ten jest w miarę spoko. Ten jest taki kurde.
Tylko pamiętaj, że y, musisz, wiesz, jak spalisz, nie możesz nic gasić. Więc jeżeli ten ogień pójdzie dalej, trudno, leci dalej.
Serio?
Tak, więc wybierz sobie taki.
Dobra, to to jest chyba najbezpieczniejsze.
Też mi się wydaje, że jest najbezpieczniejszy, ale zobaczymy, czy tutaj na, na lewo przypadkiem nie siądzie.
O. Ała.
To są dwa, dwa klocki przerwy.
Się oparzyłam. Au.
Jest ryzyko, że mógłby się tutaj jakby rzucić ten ogień też na prawo.
Dobra.
Dobra, ładnie się kopci, ładnie się kopci.
Proszę bardzo. Niech płonie.
Dobra, ja jestem, ja jestem ciekaw, czy to rzuci się na jakiś domek obok. W ogóle tak swoją drogą to piję se kawę, wiesz?
Ojej, oby nie.
Ale wiesz z jakiego kubka? Twojego.
Ja wiem z jakiego kubka. O, jaki słodki.
To jest potwierdzony fakt, że z tego kubka najlepiej kawa smakuje. Więc zapraszam na sklep Milky, Milky Ware, tam macie kubki.
Tak, też zapraszam.
Dokładnie. No dobra, no ładnie, ładnie się, ładnie się to kopci.
<laughs> Ale kurde, ja nie mogę, ja się boję, że to już się przeniesie.
Czekaj, zobacz. Jestem ciekaw, czy to się... Ja też, ja, ja czy nie, nie, że się boję, nawet w sumie troszkę na to liczę, że to rzuci się na ten domek obok.
Ja nie, bo to jest na przykład taka ławeczka, tu jest piękny most.
U, ta ławka też jest ryzykowna, ale z ławki to już się nie rzuci na nic więcej.
Mm.
Bo to jest woda i trzy kratki przerwy. Ale tu jest... Nie, no tu też już się nie rzuci, ale szkoda. Ale szkoda.
Uff, uff, po prostu uff.
Kurczę, a miałem taką nadzieję, że ta chata pójdzie z dymem. Miałem taką nadzieję na to, ale trudno, no niestety. Dobra, popatrzmy, jak się to pali do końca, bo już jest niewiele zostało <laughs> tak naprawdę z tej hawiry.
Super.
Nie ma żadnych podziemnych przejść pod tym.
Sztos, po prostu sztos.
Kurczę, szkoda, że tej nie wzięłaś. Ta to by dopiero się hajczyła ładnie. Ale tej, z, tą, z tej to na pewno by się rzuciło na tą już.
Mhm. Jakbym tą, to by się rzuciła na tą, a w ogóle jednocześnie jeszcze na tej i w ogóle cały zamek spłonął.
Nie, no na to nie, bo to są cztery kratki przerwy. Ale, nie no, zamek, no, no ale, ale, dobra, no. To, to się ładnie spaliło. Zostały drzwi, w ogóle drzwi się nie palą. Okej, dobra. To tego nie wiedziałem, ale spali się blok, który jest pod drzwiami. O tym mówiłem <laughs> właśnie.
Wow.
Więc...
Ale to jeszcze nie jest spali, popatrz. Nie spaliło się wszystko.
No bo tam już ten, no nie spaliło się wszystko, więc zadanie niezaliczone.
<laughs> O nie.
<laughs> Nie no, żartowałem, zaliczone oczywiście. Dobra, to teraz tak. Musisz y, znaleźć y, kolejne wyzwanie. O, akurat mam to. Znajdź kurę. Bierzesz to. Y, ja ci ogarnę linę i musisz powiesić kurę na szubienicy.
Mm. Fajnie, fajnie.
<laughs> Więc ty idź szukaj kury, a ja lecę.
Masz takie kreatywne, kurde, te zadania.
<laughs> To musi być takie, żeby ludzie mieli cię za mordercę tutaj w tym momencie. To musisz, musisz cierpieć na tym, że to robisz.
No super, super.
Aż się popłakałem, taki ten challenge jest zabawny.
Pozwę cię do sądu. Wszystko jest nagrane, widzicie dobrze, że mnie zmusza do tego. To nie moja wina.
Nie, to jest twoja kara, to jest twoja kara za twoje czyny, za twoje, za twoje, za twoją, za twoją, za twoją zdradę, za twoją zdradę to są czyny.
Nie, nie. Jakie czyny? Nie znasz się na żartach. Nie znasz się na żartach. Czemu na tym świecie nie ma kur? Wytłumacz mi to. Jakieś szczury są same.
Nie wiem, nie wiem, <laughs> musisz znaleźć kurę zaraz. O, mam już linkę, dobra. Więc będziesz mogła powiesić kurę na szubienicy, super. Szybko, szybko znalazłem.
No, super.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Chyba tu jak wyskoczę przez ten, ten emeraldzik, dobra, tu gdzieś powinnaś być. Dobra, pomogę ci szukać tą kurę, bo może być faktycznie z nią ciężko.
Nie, nie mam mnie tu.
Aczkolwiek wiem, gdzie są kury na pewno, ale stamtąd to będziemy trzy godziny ściągać kurę. Więc może lepiej nie.
Hmm.
Ale możemy, ej, ale możemy zajść po jajko i powiesisz małą kurę.
Tak.
<laughs> ale, ale może lepiej znaleźć dużą, bo nie wiem, czy małą można wziąć w ogóle na haka. Więc...
Wydaje mi się, że nie.
Halo, kury, gdzie wy jesteście? Jak się mówi do kur?
Eee, cip cip.
A, kurde.
<laughs>
To strasznie skomplikowane.
Jak się mówi do kur. Cip cip. No dobra, ale to...
<laughs>
Czekaj, ja tu gdzieś poszukam, bo ja, mi się wydaje, że ja tu gdzieś kury widziałem w okolicy. Tak, tak mam...
Ej, to jest niemożliwe, że tu nie ma ani jednego zwierzęcia tak w ogóle.
Może ślimaka powiesisz.
O, jeszcze creeper, jeszcze woda.
Ale nie, ślimaka to się tym bardziej chyba nie da wziąć na haka.
S D.
Jakie tu są glizdy w ogóle, co jest grane? Ja pierwszy raz to widzę. Ło, slime z niego wyleciał. Ale jazda. E, kurczę, akurat deszcz jeszcze pada. Powiem ci, no ciężko. <gasps> Dobra, doskoczyłem, ale jazda, ale byłem w bardzo, bardzo w trudnej sytuacji. Ej, no dobra, nie widzę tej kury.
Mogę zombiego powiesić.
A nie, nie da się chyba na haka wziąć zombiego. Co to jest? Co to jest?
Mm.
Czekaj, bo znalazłem coś tutaj dziwnego. <laughs> Eluwina. <laughs> Ktoś, tabliczka, patrzę, jakaś tabliczka z daleka, mówię, nie wiem co tam pisze, podchodzę, piszę Eluwina. <laughs> To jest po prostu śmieszki na tym serwerze takie, że hej.
Wow.
Czy gdzie ty jesteś, kurczę, bo jeszcze wiem...
O kurde. Wiesz co, ja jestem na jakiejś łące. Ja, ja w ogóle dotarłam do jakiejś wioski.
Co ty gadasz, o jaki ty w ogóle podróż wykonałaś życia w tym momencie?
No, wiem. Ale nie ma żadnej kury w ogóle.
Kurczę, no powiem ci, no widzę właśnie, że tutaj tak z kurami troszkę ciężko. Eee... Kurczę, wilkołaka znalazłem, o... Ajajaj, ajajaj. No, no powiem ci, że jest yy, niefajnie, niefajnie, bo ja liczyłem na to, że jakaś kura tutaj gdzieś w okolicy będzie. Yy, ale poczekaj, jeszcze znajdę... Dobra, wiem co zrobimy. Idę, idę do, do mojej ekspiarki, tam są kury, więc na pewno będą jajka, więc może jakaś kura się po prostu wykluje stamtąd. No i wtedy ci, i wtedy ci rzucę i spróbujemy tą małą kurę po prostu powiesić, żeby challenge został, mógł być wykonany, bo jeżeli challenge by nie został wykonany, musielibyśmy go powtarzać w następnym odcinku.
No ta. O, super.
<laughs> No więc trzeba wykonać challenge.
Tos!
Dobra, schodzę tu na dół. E, idę tutaj po te kurki. O, już słychać jak one tutaj gdaczą. Więc dobra, schodzę na dół. Ojej, no ile ich tu jest. Dobra, biorę do... szesnaście jajek mam, dobra. Jazda z tematem, na pewno się jakiś wykluje. Nawet już więcej mam jajek. Nawet boję się to liczyć, szczerze mówiąc. Ile mam? O, trzydzieści, ja ponad czterdzieści jajek mam. Dobra. Lecę, na pewno, chociaż jedna kura to na pewno z tego będzie. Więc le lecę tam teraz do... Chodź do zamku już, leć do zamku.
No idę, idę, idę.
Pamiętasz drogę powrotną?
Nie w ogóle, ale...
Dobra, to możesz się tepnąć, możesz się tepnąć, żeby tutaj być szybciej. Tylko to czekaj, bo ja jeszcze nie jestem w zamku, więc tak. Szukaj, szukaj, jak będę w zamku, to się tepniesz.
No spoko, ja postaram się jakoś wrócić.
I, i, i będzie wieszana kura w tym momencie. Mm, to będzie bardzo straszna chwila, bardzo straszny widok, mi się wydaje.
Fajnie, fajnie. Dobra, znalazłam sobie.
Znalazłaś zamek?
Mhm.
Dobra, ładnie, odnalazłaś się. A tu nawet wiem, w którą stronę poszłaś, chyba.
No tam, gdzie jest ten szmaragd, co nie?
No, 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 to, to znalazłaś wioskę, w której ja zaczynałem przygodę na tym serwerze. Bo tam w tamtą stronę jest.
Uuu.
Dobra. Y o, jest kura, jest kura, dobra. Niewiele jajek trzeba było rzucać, jest pierwsza kura, czekam tu na ciebie. Będziesz mogła wykonać egzekucję na niej w tym momencie, a ja sobie tutaj, a ja sobie tutaj ogarnę...
O, fajnie.
Y kurczę, nie mam żadnego siedzenia. Mm, jeszcze burza jest, jeny, jaki klimat, dobra, aż se siądę, tu będę patrzył na to.
Haha.
Jesteś już blisko?
Gdzie jest? No jestem tutaj już obok.
Możesz się tepnąć. A, dobra.
No jest.
Ała, ała, dobra. To tam jest kura po drugiej stronie, tu masz linę.
O, dzięki.
Proszę ją wciągnąć na ten podest i, i wykonać tutaj...
Nie uciekaj! Nie da się jej zabrać, nie da się jej zabrać.
Nie da się? Nie działa na małe kury?
Nie.
D- działa, działa, działa.
O, dobra, działa, nie umiałam sobie w nią po prostu trafić.
Dobra, dobra, dobra.
Jejku, ale jestem brutalna.
<laughs>
Chodź tu, kurko, no chodź, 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 chodź.
O kurczaczki.
Dobra, <laughs> jesteś gotowy.
<laughs> No.
No nie. Chodź. No, <laughs> o, to będzie jednak trudniejsze niż myślałam.
Co ta kura robi?
Czekaj, jeszcze raz, kurko, chodź tu, podejdź do mnie. No chodź tu, chodź, chodź, chodź. No, kuro.
A, troszkę taka niechętna jest. Muszę ją zachęcić. O, nie trafiłem sobie w nią.
No dostałaś nawet jedzenie.
Ej, nie wiem, dobra, ta kura jest jakaś nawiedzona.
Głupia kura. Głupia, nie nawiedzona.
Czekaj, co ją tu zepchnę, to ją tutaj w to miejsce. O, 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 o! Dobra. Dobrze, <laughs> jest wykonana egzekucja na kurze.
O. <laughs>
<laughs> Dobra, dobra, jest to wykonane.
Ojejku, jak ona się...
Mam dla ciebie ostatnie wyzwanie. Ostatnie wyzwanie w ten piękny deszczowy wieczór.
Okej, okej.
A mianowicie idź odłóż wszystkie itemy do skrzynki.
No nie.
Ja tu stoję sobie na dole i patrzę, jak pięknie robisz skok, albo nie, z drugiej strony, z drugiej strony zamku.
No nie.
Będziesz tam wyskakiwać z wieży tej, która jest wybudowana. Robisz piękny skok na nogi, łamiemy giry dzisiaj yy, w Palionowie.
O.
Ja sobie patrzę, jak łamiesz girę po prostu, wiesz, o co chodzi.
Sztos.
<laughs> Ale to już jest ostatnie wyzwanie, więc już ci niewiele zostało. Odłóż sobie itemy i łamiemy girę w tym momencie.
Mhm.
Ja tu będę ciebie obserwował z dołu.
Mhm.
<laughs>
Mhm.
Kocham, kocham nagrywać takie odcinki. Zawsze spełnienie, spełnianie życzeń to jest coś pięknego. Gdzie, gdzie ty jesteś w tym momencie?
Nie wiem, gdzie mam iść.
No, na, na to, na, idź na koło Borowika, tam są te trzy wieże takie, nie? O, ty jesteś u siebie na chacie, dobra, no to tu jestem z tobą.
Nie ma drabinek do tych... Tu nie ma tej drabinek do tych wież.
Nie ma?
No. Ale bieda tutaj.
Dobra, patrz. Masz, masz to i to, załóż. Wystrzel się tam na górę i ściągnij to i skocz z tym.
Ekstra.
A ja tutaj idę sobie na dole popatrzeć, jak łamiesz girę. O, jesteś, jesteś tam, dobra, dobra.
Ta.
No to uwaga!
Może nie umrę, może nie umrę.
Uwaga, ja będę odliczał, będę odliczał. Więc uwaga, na koniec odcinka wielki skok łamania giry przez, przez Milki w formie kary za to, że trollowała mnie, że jest neonem. Więc uwaga, w tym momencie możesz zeskoczyć. trzy, dwa, jeden, zero. <laughs> Jest złamana gira na dole.
O!
Zabiorę sobie twojego expa, to jest moja nagroda.
Ojej.
Więc tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się oczywiście spodobał, zostawcie łapkę w górę. Napiszcie komentarz jakiś. Yy, no i oczywiście wbijamy pięć tysięcy łapek w górę i rewanż Emilii na mnie za to, że teraz kazałem jej girę łamać i to ja będę spełniał jej życzenia. Więc dziękuję wam bardzo za oglądanie.
Tak będzie.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!